Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. Dzisiaj takie luźna gadka, takie refleksje z tego, co piszecie w komentarzach. Może nawet na początek, bo niektórzy tak uszczypliwie mi tutaj sugerują, po co to ja tak salutuję tutaj. Ale tak zobaczcie, jak inni jacyś, nie tylko youtuberzy, czy w telewizji, jak salutują tak międzynarodowo, tak całą ręką, nikt nie ma problemu, tak? A jak ja po polsku salutuję, i to nie jest przecież, kurczę, żaden jakiś salut zgodny z przepisami, to jest takie pozdrowienie w jakiś sposób nawiązujące tylko do polskiego salutu. To wielki problem mają niektórzy, że jak ja mogę tak. Naprawdę, trollowanie nie zna granic, jest bez sensu. Więc jeszcze raz mówiąc wyraźnie, w ten sposób pozdrawiam patriotów polskich, nawiązując, nie salutując przepisowo, tylko nawiązując do polskiego salutu, tak jak to mówię, robią inni międzynarodowym takim salutem. W Katowicach w zeszłym roku, 15 sierpnia, był piknik militarny i byliśmy z Maciejem tam i nie tylko. I żeśmy sobie trochę fotek tam porobili. Zastanawiałem się, jak to użyć, ale to niektórych może zauważyliście w odcinkach, zaczynam używać też niektórych tamtych fotek, ale tak ogólnie zebrałem je wszystkie, one sobie tak lecą, a ja tutaj będę taką miał luźną gadkę. Z tego, co piszecie, też właśnie tak się odnoszę. No bo tak jeden z widzów mi napisał, że warto by już odświeżyć filmik, materiał o tym, czy Polska mogłaby się obronić przed Rosją. No w zasadzie odświeżyłem go później, też już minęło trochę lat od tego odświeżenia, pod nazwą Czy Rosja może obronić się przed Polską? To jest w zasadzie taka kolejna wersja, świeższa już. No bo musimy pamiętać, że Polska nie jest sama. Polska jest w Sojuszu Północnoatlantyckim, w NATO i wbrew różnemu tam gadaniu głupiemu, ten sojusz istnieje. Ostatnio nawet Macron przyznał, celowo tak zniekształcam uszczypliwie jego nazwisko, przyznał, że NATO, to była przesada jego słowa, że NATO tam umiera i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście może Aż takiej błyskawicznej pomocy to nie możemy się spodziewać, ale te kilka tygodni, 2, 3, miesiąc zwłaszcza, to tym bardziej tej pomocy natowskiej można spodziewać się więcej w razie, mówimy tu wprost sobie, mówmy, agresji rosyjskiej. I Polska jest, tak jak hasło MON-u jest, Polska jest silna w sojuszach. Nie jesteśmy sami, nie bronilibyśmy się sami. Oczywiście należy dążyć do tego, żeby kiedyś takie zdolności pozyskać, żeby Polska mogła się obronić sama, co jeszcze z ewentualnym przewidywanym przez niektórych ekspertów geopolityki, jak doktor Targalski, przy rozpadzie Rosji, taka jest przewidywana, to też jest, tym bardziej będzie ułatwione. No ale z drugiej strony Rosja nie jest aż taką potęgą jak kiedyś Związek Sowiecki. Niektórzy nadal mają takie wyobrażenia. Stąd niektórzy w komentarzach jeszcze kiedyś zwłaszcza pisali, jakie dziesiątki tysięcy czołgów ma Rosja. Ktoś nawet napisał, kompletnie niezorientowany, Rosja tysiące czołgów rocznie produkuje. Absurd. Rosja już nawet nie produkuje od kilku lat żadnych, zero czołgów nowych, tylko modernizuje stare T-72 przeważnie, w liczbie gdzieś tak około 100 rocznie. Rosja ma 3000, około 3000 czołgów w jednostkach. Z tego trochę więcej jak połowa ma właśnie te zmodernizowane czołgi z tą dorównującą, nie przewyższającą, dorównującą optoelektroniką, jaką mają czołgi zachodnie, z możliwością, armatami przystosowanymi do używania najnowszych rosyjskich naboi przeciwpancernych, które mogą przebić przednie pancerze Leopardów i innych zachodnich czołgów. To jest tak trochę ponad połowa. 1600, może już teraz trochę więcej. No bo mówię, tak 100 rocznie modernizują. No i na razie właśnie te czołgi czynne. Oprócz tego jakieś drugie 3000 jest w magazynach, które mogą być od 3 miesięcy do 6 miesięcy mogą być przygotowane, wymagają takiego przygotowania, remontu, żeby trafiły do rezerwowych jednostek. I 3000 ponad pół roku, rok wymagałoby to remontu, żeby przez zakłady rosyjskie, żeby mogły być użyte w jednostkach bojowych. Także to jest mit o jakichś tam wielkich tysiącach.
Możliwe, że jest jeszcze w magazynach o wiele bardziej starsze typy, typu T-55, T-64 i te w ogóle 60 tam ileś, ale to są już jeszcze na mniejszym standardzie czołgi niż te T-72, no bo Rosjanie głównie używają T-72 w różnych tam odmianach modernizowanych. T-90 jest też modernizacją głębszą taką T-72. No oczywiście mają jeszcze jakiś tam zestaw tych czołgów T-80, to są bardzo dobre, z turbo turbiną gazową. No, a więc tak samo rosyjskie też jest w sieci, też wielu komentuje, o Rosjanie wystarczy, że nas bombardują rakietami. Niektórzy mają wyobrażenie takie, że tych rakiet mają tak dużo, że po prostu wszystko nam zbombardują. Każdy most, każda elektrownia, każde miasto, każdy dom, niektórym się wydaje, w miastach będzie zbombardowany. Bzdura, totalna bzdura. Rosjanie nie mają, nie stać ich na takie ilości rakiet. Jeśli by Rosjanie chcieli zbombardować nam tylko nasze lotniska, nasze bazy, jakieś logistyczne, bo absolutnie nie mają tyle rakiet, żeby nam zbombardować, a tym bardziej tych o dalekim zasięgu rakiet. Tak jak sobie niektórzy wyobrażają. Nie, to pamiętajmy, na jedno lotnisko, żeby je naprawdę zniszczyć, bo lotnisko to jest nie tylko ta betonowy pas startowy, to są różne hangary betonowe dla samolotów, dla paliwa, dla amunicji, to wszystko tam w takich jakby bunkrach jest. To żeby zniszczyć jedno lotnisko, to trzeba by takich rakiet typu Iskander setkę. Rosjanie mają w całej swojej armii 10 brygad to Iskanderów. To jest taka szumna nazwa brygady, ale tam jest tylko de facto dywizjon, czyli 12 wyrzutni, podwójnych wyrzutni, czyli mają 24 takie rakiety. No mają na pewno jeszcze zapas jakiś, kolejną salwę, ewentualnie trzecią. No i w obwodzie królewieckim mają tylko jedną taką brygadę Iskanderów, czyli najbliżej mogliby ten zasięg 500 km, no może niektórzy mówią 700. No to tylko salwa 24 rakiet. Drugi raz poprawka, trzeci raz najwyżej, jeśli im się uda, bo w tym momencie nasze F-35 i F-16 by zniszczyły. Będziemy mieli też HIMARSy, a więc i też będą mogły zniszczyć te wyrzutnie Iskanderów w Królewcu i główne zagrożenie zniknie. Natomiast Dalekosiężne rakiety, bardziej o większym zasięgu gdzieś tam z głębi Rosji, czy kalibry manewrujące, gdzieś to już są odległości no, 3000, czyli nawet zachodnioeuropejskim jakimś miastom one zagrażają. Ale mówię, znowu nie mają ich tak dużo i Rosjanie, gdyby mogli rzeczywiście nas teraz pokonać, to by to dawno zrobili. Nie są w stanie. Nie stać ich. No, ich to państwo jest w głębokim kryzysie i tutaj dowodem na to, na temat tej słabości Rosji jest to, że nie zajęli Ukrainy całej. Zajęli oczywiście jakby z zaskoczenia Krym bez walki. Armia ukraińska była kompletnie zdemobilizowana, zdemoralizowana. Dowództwo, generałowie, pułkownicy ukraińscy później przeszli na stronę rosyjską, okazali się zdrajcami i pozwolili na to bez walki zajęcie Krymu. Nie pozwolili już potem społeczeństwo w ogóle ukraińskie nagle obudziło się patriotycznie i to nawet ta wschodnia Ukraina mówiąca po rosyjsku. Oni te walki na wschodniej Ukrainie, w Donbasie ich obudziły patriotycznie i nie pozwolili na zajęcie Charkowa, Odessy. Więc Rosjanie praktycznie tylko zajęli większą połowę Donbasu, te dwa województwa donieckie i ługańskie w połowie zajęli. No i stanęli i wystarczyły twardy opór, te bataliony ochotnicze, ale no nie tylko oczywiście wojska regularne ukraińskie zostawiły twardy opór. Poniosły dużo strat rzeczywiście, ale jednak sankcje, presja międzynarodowa i Rosjanie stanęli, więc takie są fakty. Rosjanie, gdyby mogli, to by szli dalej. Nie mogą. No tutaj trzeba brać pod uwagę to, co też mówił dr Bartosiak, Jacek Bartosiak, że największa jednostka operacyjna rosyjska, czyli pierwsza gwardyjska armia pancerna, znajduje się pod Smoleńskiem i ona szykuje się, przygotowuje się na uderzenie na Polskę. Doktor Bartosiak właśnie wyraźnie mówi, że Rosjanie nie są przygotowani absolutnie i nie szykują się na jakiś konflikt ze Stanami Zjednoczonymi czy innymi krajami, a Polska jest głównym przeciwnikiem Rosji militarnie. Także zagrożenie jest jak najbardziej aktualne.
Ale mamy jeszcze trochę czasu. Obecność tutaj wojsk amerykańskich w Polsce daje nam ten czas. Kupujemy ten cenny czas, żeby modernizować armię. Nie możemy tego zrobić w krótkim czasie, nie da się tak. Mamy olbrzymie zaległości sprzętowe i tutaj ten cenny, najbardziej pożądany sprzęt, czyli artyleria rakietowa, przeciwlotnicza, przeciwrakietowa, Wisła, Narew, Homary. Tego się nie da wyprodukować w rok. Tutaj zamówienie i potem kilka lat się czeka. Wielkie szczęście nas spotkało, że przez głupotę Turków, którzy postanowili zakupić rosyjską obronę przeciwlotniczą, wypadli z gry i Amerykanie się nie zgodzili na to, żeby Turcy kupili F-16 i teraz my wskakujemy w to oczko i kupujemy je. Już jest podpisana umowa. I tutaj F-35 bardzo nam wzmocnią naszą obronę. Nie tylko, że te samoloty są świetne same w sobie, też dużo przekłamania jest w mediach, że one nie będą przez nas dobrze wykorzystane, że nie mamy całego systemu. Bardzo fajnie to skomentował i polecam obejrzeć odcinek, jeden z odcinków niedawnych pana Pawła Malickiego w jego kanale Gdzie zaczyna się wojsko, właśnie na ten temat, gdzie on świetnie to wszystko jest naprawdę ekspertem, pan Malicki, i to fajnie tłumaczy, że właśnie F-35 jest zaprojektowane do walki w trudnych warunkach z przewagą przeciwnika, przy braku dużego wsparcia własnego, więc naprawdę F-35 jest nam najbardziej potrzebny. Samolot, który właśnie w naszych warunkach przewagi przeciwnika w powietrzu, słabości całego systemu naszego wsparcia lądowego i tak dalej. Także, no ale będziemy mieli. Na pewno planujemy mieć, tak jak nie mieliśmy infrastruktury dobrej dla F-16, stworzyliśmy ją. Tak stworzymy dla F-35. Mamy jeszcze te kilka lat dobrych na to, także wszystko będzie. A F-35 bardzo poprawi nasze zdolności. To nie jest tylko świetny myśliwiec, który przewagę w powietrzu wywalcza. To nie jest tylko świetny bombowiec, który prawie niezauważony. Miałem o tym program dokładnie, więc nie będę powtarzał, ale można powiedzieć, oczywiście to jest umowne, tylko że on jest niewidzialny.
Więc niewidzialny bombowiec, który zniszczy daleko, na dalekich tyłach rosyjskich różne stacje radarowe, różne centra dowodzenia, różne bazy logistyczne. No naprawdę bardzo, bardzo nam to daje tutaj duży atut, dużą siłę, żeby walczyć z Rosją. Przecież my nie chcemy z nimi walczyć. W ogóle już mówiłem kiedyś o tym. Rusofobia nasza, na polskich patriotów nie polega na tym, że my ich nienawidzimy, chcemy napaść. Absolutnie. Tylko rusofobia to jest fobia, tak? Obawa. My się obawiamy agresji rosyjskiej, nie chcemy do niej dopuścić, a nie, że chcemy ich zaatakować. Więc F-35 daje nam tutaj duży atut, żeby zniechęcić Rosjan do agresji na Polskę. Całe nasze zbrojenia idą tutaj w tej nadziei, że będziemy mieli już taką siłę, że Rosję to zniechęci. Powiedzą nie. Przynajmniej nie w tym, nie w tej dekadzie, nie w tym stuleciu, oby i tak myśleli. Odkładamy inwazję na Polskę. Taka jeszcze refleksja. Minęło 4 lata rządów Polaków w Polsce. Piąty rok się rozpoczął. No, za niedługo też ważne wybory prezydenckie, żeby to nie popsuły, ale dobra. Staram się minimalizować polityczne wypowiedzi. Mówię tutaj, co one dały w tym kontekście modernizacji polskiej armii. Są różne też, cała fala hejtu, że nic nie dały, co jest absurdalne. Wielu ludzi, wielu, wielu troli, trzeba to tak nazwać, że nic przez te 4 lata się nie stało, w ogóle polskiej armii jest gorzej. No, tutaj też te środowiska tych byłych generałów, których minister Macierewicz wypieprzył słusznie, to tutaj oni tak brużdżą, że tutaj nic się nie stało w polskiej armii. Na plus, tylko na minus, kompletna bzdura. Nie tylko ja, ale wielu, że tak powiem, kolegów, dyskutantów w komentarzach wymienia całą litanię tego, co się dobrego wydarzyło, ile zyskaliśmy nowego sprzętu, nowych zdolności, krabów, raków, popradów, piorunów i tak dalej. Można wymieniać masę tego dobrego już się zdało przez te 4 lata, a nie wszystko dało się od razu zamówić, bo taką Wisłę, Patrioty z systemem IBCS, to tak nie da się zamówić od razu. To są miesiące, lata pertraktacji, żeby to jak najtaniej, żeby to pod różnymi warunkami, żeby polski przemysł skorzystał, żeby jakąś technologię tą wyższą amerykańską tutaj przyjąć, spolonizować. Więc dlatego tak to długo wszystko trwa. No.
Podzielono na dwie fazy nie dlatego, że nie ma pieniędzy, bo na to pieniądze by były. To są duże kwoty oczywiście, ale nie chcę się powtarzać, w moich odcinkach o Wiśle też o tym mówię. Ale to polega na tym, że podzielono na dwie fazy, dlatego że Amerykanie jeszcze nie są gotowi do wszystkich rozwiązań. Radar szczególnie dookólny jeszcze tam chyba kończą pewne badania, żeby już wreszcie produkować. I decyzja tutaj polskiego rządu, żeby wybrać właśnie ten system najnowszy, amerykański, jest super. No jest to świetna decyzja. Trolle trolują, że to jest głupia decyzja, że powinniśmy coś tańszego, coś co już jest, a więc przestarzałego kupić. Tak jak Rumuni kupują stare wersje Patriotów. Tak Rumuni, no po prostu o wiele słabsze państwo od nas, kupują stare Patrioty, kupują stare F-16 zużyte gdzieś tam z Portugalii, które odnowione lekko, to nie jest wcale dobre. My jesteśmy bogatszym trochę krajem, przynajmniej dwukrotnie od Rumunów i kupujemy najnowszy amerykański sprzęt. No więc tutaj Wisła, nie chcę się powtarzać, ale tutaj nawet nie dzięki Patriotom, ale dzięki IBS-owi, temu systemowi systemów, temu, który zintegruje te wszystkie inne systemy obrony przeciwlotniczej, a także rakietowe wyrzutnie HIMARS, HOMAR. Mam nadzieję, że już będzie kolejne zakupy dywizjonów, to już będzie HOMAR. I to nam da też dużą tutaj wobec Rosji, no nie przewagę, szukam słowa, przeciwwagę. O, da nam tutaj te atuty, żeby zniechęcić Rosję do agresji. No dobra, na temat też właśnie Homarów, Himarsów. No nie wiem, czy to można nazwać błędem polskiego rządu zakup spółki właśnie tego pierwszego dywizjonu Himarsów, ale na pewno porażką. Niestety, tak. To jest rzeczywiście największa porażka polskiego rządu przez te 4 lata, że kupujemy niespolonizowany ten pierwszy dywizjon. Są obietnice ministra Błaszczaka, że już kolejne będą dywizjony Himarsów zakupywane, już bardziej spolonizowane, już na Jelczach będą jeździć, jakaś produkcja potem już tam rakiet, żeby była w Mesku, w Skarżysku Kamiennym. No porażka. No tylko, że tak trzeba obiektywnie zrozumieć, dlaczego ten polski rząd taką porażkę poniósł. No, po prostu ogrom wydatków w tym czasie na Wisłę, na inne programy modernizacyjne. Budżet nie jest z gumy. No to po prostu trzeba. Taką decyzję podjął minister Błaszczak, że no, odłożył tą polonizację. Czy można było inaczej?
Może i można. Tak sobie trochę myślę, że no trzeba było to może rozłożyć w czasie, ale jednak iść w tą stronę. No i przede wszystkim właśnie polski rząd nie powinien dymisjonować ministra Antoniego Macierewicza i tą całą ekipę, która odpowiadała za modernizację i tak, żeby właśnie mimo wszystko podjąć się tego w pełni polonizacyjnego programu Homara, czyli tutaj, żeby zbudować tą linię produkcyjną Homarów w Polsce. Było to bardzo drogie, no po prostu te 14 miliardów, tylko że trzeba było to rozłożyć na dekadę albo nawet i dłużej, stopniowo do tego dochodzić. No. Najprawdopodobniej wszystko wskazuje na to, że decyzja ministra Błaszczaka spowodowała, że tak właśnie będzie, że po dekadzie, dłuższej niż dekadzie, też będziemy mieli już w sporej części spolonizowanego HIMARSa i w sumie na jedno wyjdzie, ale jest to takie trochę niepewne mimo wszystko. Byłoby to pewniejsze już na 100%, gdyby tak minister Macierewicz od razu podpisał taką długoterminową, wieloletnią umowę na w pełni spolonizowane Homary. O tak, może tyle. No tyle. O, przy okazji, jak tu widzę teraz kraba, to zakończę takim trochę dowcipnym wydarzeniem, które mi się teraz przypomina. Oglądając kraba, tutaj będąc poniżej, pewien pan, pewien też tak samo oglądający, bardzo mu się krab podobał, pyta żołnierza tam obsługującego, co to za czołg, nie? Jak się nazywa? Fajny, podoba mi się, taki duży, duża lufa. No, ten żołnierz był zajęty i tam mu nie od razu odpowiedział. Ja temu panu próbowałem mówić, to nie jest czołg, to jest armata haubica Krab. Jak to nie czołg? <laughs> Ma gąsienicę, ma lufę. No i wtedy żołnierz się tam włączył. To jest haubica, proszę pana, nie czołg. No ten pan już wtedy w takim razie, no i żołnierz dalej tam z kimś innym zaczął rozmawiać, więc już ten pan wtedy takie zaufanie do mnie zdobył i wtedy mogłem mu tłumaczyć, bo on mi wtedy tak mówi, jak to to nie jest czołg? No przecież ma gąsienicę, ma lufę, wszystko, pancerz. I zacząłem mu tłumaczyć, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że myślę, że nasze programy tutaj tworzone w Towarzystwie Patriotycznym im. Mikołaja Reja mają swój sens, bo jest wielu ludzi, czy patriotów, czy nie, takich bardziej świadomych, czy mniej świadomych, którzy jakoś tam w jakiś tam sposób właśnie zainteresowują się polskim sprzętem, bronią, a nie mają pojęcia i pewne elementarne wiadomości są im też potrzebne. Mówię, nie uważam się nigdy za eksperta, chociaż już niektórzy mi gratulują, że coraz więcej wiem, no po prostu już przez te kilka lat interesowania się tymi rzeczami człowiek coś tam wie, ale nie uważam się za jakiegoś eksperta, ale są te programy, myślę, nasze tutaj z towarzystwa potrzebne, które przybliżają ten sprzęt wielu ludziom, którzy no, mają takie sobie zielone pojęcie o tych sprawach, a chcą wiedzieć. Wychodzimy naprzeciw. Eksperci, różni ludzie więcej wiedzący ode mnie czasami komentują. Wdzięczny jestem za to, dziękuję im. Czasem ktoś mnie poprawi, w czymś się pomylę. Jak najbardziej. Nie uważam się za jakiegoś właśnie, mówię, eksperta. Wdzięczny jestem. No i też bardzo dziękuję na koniec za różne miłe słowa, zachęty, pozdrowienia. Wielu komentujących mówię, że też tego typu te programy wzmocniły go i nie tylko wiedzę o militariach, ale patriotycznie są wzmocnieni, że dotychczas spotykali się tylko z jakimś takim hejtem wobec Wojska Polskiego, wobec polskiej zbrojeniówki, polskiego państwa, rządu polskiego. No, taka alternatywa na YouTube, tak jak to niedawno w informacjach o naszym kanale napisałem, że jesteśmy jedynym patriotycznym kanałem na YouTube, który broni honoru Wojska Polskiego. Tak uważam. Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję za komentarze. Piszcie ich więcej, nawet nie dla mnie, ale dla właśnie innych użytkowników YouTube'a, żeby ich też patriotyzm wzrastał. Odmeldowuję się, hej!